Oho.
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 Oho. Co?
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 No można jak najbardziej.
Co?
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 No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Co?
Co mówiłeś?
Co ty mówiłeś?
Nie, co ty mówiłeś?
A co ty mówiłeś?
Co ja?
Co?
A co on mówił?
Co on mówił? Co?
Co? Nadal woda.
Long. Co?
Co? Nadal co?
Gdzie?
Ty, bo on nadal nie żyje. Aj. Przy hangarze siedzi. Za pociągiem. Oj.
Kurwa.
A co?
Małe.
Mała.
Nie, nie. Nie, nie.
Czuję się, jakbym miał nadal wodę.
Co?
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 Co? Co, mistrzu?
Co? Co?
Co?
Co?
Co?
A to ty jesteś, mistrzu.
Dzień dobry. Co?
Cześć.
Co?
Dobry wieczór.
Dzień dobry.
Dobranoc.
Pchły. Pchły na noc.
Uuu. Pod poduchę.
U, Sigma. U, Steel Sigma. Long.
Czuję się jak nadal woda.
One. Długo. Long.
Jeden Długosz. Jan Długosz?
Jeden Długosz. Ta. Co?
Okej, okej. Co?
Gdzie?
Jan Długosz, Jan Długosz.
Co jest? Tu?
Kto?
Tu jest? Tu?
Nie, nie, no.
No.
Chyba? Jan Długosz.
Padł. Papa.
Papa.
Dobranoc. Pa, cześć.
Dobranoc. Karoluchy pod poduchy.
Na dokładkę duchy.
Uuu.
Thank you, man.
U, Sigma, u.
No, no, doprawdyż. Bo to chyba B.
Gdzie?
Balrog.
Nadal B, nadal B.
Gdzie?
Ja nie wiem.
To jest A, okłamałeś mnie.
Serio? O kurde.
No.
Troll.
Uuu. Nadal A, nadal A.
U, Sigma. Defuję, broń mnie. Jak własnej matki.
Defuj, defuj.
Broń mnie.
Dobrze, nadal woda.
Obroniłeś mnie.
Ty, a bo to nasz umarł!
No kurwa, ja to...
Ty, bo ja myślałem, że to ten, tamten umarł.
A co? Kto umarł?
No.
Co?
No, co?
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 O czym my gadaliśmy?
Nie wiem.
Dobre.
Marihuana powoduje dziury w pamięci.
No, tak słyszałem.
Co?
Co?
A słyszałeś, że marihuana powoduje dziury w pamięci?
Pierwszy słyszę. Oj, nadal B. Oj.
Martin Garrix Masyryx.
Thank you.
On jakiś trochę ciemny jest.
Czarno to widzę.
O, o, o.
O, o! Thank you for your service. You're my hero. Mr.
Bądź moim super.
Blackman.
On jest Batman.
Nie widać go.
No dlatego Batman. Ta kreatura nocy.
Tu masz broń. Dziurki.
Dzięki.
Kurwa, ktoś zaje.
To nic.
Kto? Co?
To nic. A co?
Kto ukradł?
Co zajebał?
Co? Kto? Co zrobił?
O czym ty gadasz? No właśnie.
Ja... Kurwa.
Co zrobił? Jan Długosz jeden.
Skąd to?
Strażak sam normalny.
Co?
Co? Ej, bo bombę mam. O kurde. Panowie, pamiętajcie, aby podłączyć bombę.
Bo... Is ready to pair.
Wow. Ale co?
Let's go, fellas. Decoys out. Throwing fire. Incendiary. Throwing smoke. Throwing flashbang.
Oj, oj, oj.
Throwing flashbang.
Ej, bo to chyba B. Bo tam chyba czterech jest.
To gdzie w końcu?
T, bo B, B.
Ale tak jak ostatnio, czy serio? O, serio.
Nie, nie, tym serio, tym serio. Ale co?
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 Ba,
Aha.
no. Znaczy yes.
A.
Where you from?
Yeah.
Jan Długosz.
Jan Długosz? Okej. Bomba na Janu Długoszu. Umarłem.
Jan Długosz obity zawadiaka. One low on John Longish. Close, close, close. Don't say sorry. We love you.
It was a good try, yes.
Co to było? Co?
Nadal woda, nadal woda.
Ah, yeah.
Drzuki.
Co?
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 Kto to powiedział?
Dawaj!
Throwing smoke.
Kurwa, zginął elektryk.
Jan Długosz, ale za Długoszem. Protoplasta Długosza.
O kurde. A dużo czy jeden?
No Jan.
O! Okej.
Miał broń harcerz.
O kurde. EA1.
AI 1?
No.
Sztucznie wygenerowany.
EA1. To wersja 1, wersja 1, wersja 1.
Jan Długosz.
Okej. Ty, bo to chyba B. No, bomba B. O kurde.
I po.
I po ptokach.
I Jochen.
Panowie, a wy jesteście bardziej UFO czy bardziej UPO?
Ja jestem sobą ogółem.
O kurde. To poważne.
Co?
Ja jestem Baroja.
Co?
Jestem Balroja.
Mała.
Kurwa, spalę jak Żydzi.
Ej, bo on trochę upo był.
No, to prawda.
Tu, tu, here.
Okej, okej. Uuu, Sigma, Sigma.
Uuu, Sigma.
Sigma styczne boczne oko.
Sigma boy.
Bombastyczne.
Sigma styczne.
A, to ja nie wiem, ja nie z tego regionu.
A.
Ja inny dialekt.
A, rozumiem cię.
Inny dialekt Fortnite'owy.
Okej, okej.
Co?
Co?
Raż.
Nawet nie wiem, co powiedział.
On chyba coś mówił o jakimś... Ja nie wiem.
Ja nie, Jan Wieprzowinka?
O Battle Royale.
Jan Wieprz, Jan Wieprz.
Jan Wieprzowinka.
On mówił o Janie Schwabie.
Podłóż paczkę.
Pierdolę
Wow, panowie, trafiłem!
Co zrobiłeś?
Yeah, boy.
Co zrobiłeś?
No. A ty co?
Co? Co? Jajco.
On gówno zrobił.
Uuu, prawdziwe.
Uuu, Sigma.
No, no.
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 A ty jesteś jednym z tych dealerów?
Co?
Co? Aha.
Ale
Szybko poszło.
To jest ta ciemna moc. Ciemna strona mocy.
jak bułką po smalcu.
Jak smalcem po
No.
Pasztetem po jedzeniu.
To już ketchup po jedzeniu.
Jak buty szewca.
Oj, oj, oj.
O, Oj, oj.
No, no.
Co?
Co?
A.
Który?
Lewy, lewy.
Ja nie wiem, kto to dzwoni.
Nie wiem kto.
Metropolia Gdańska, uwaga.
Kurwa.
Jo. Gdańsk od razu. Mhm.
To jest ten PKS Bytów.
No.
No.
Byłem.
A wy jeździcie PKP Intercity?
No.
No.
No i dobrze, dobrze.
A byłeś w Słupsku?
No, ciężkie pytanie. A ty?
To jak... Co?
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 Ktoś coś mówił?
Jak masz bytów?
No.
Co? Byłeś w Lęborku?
No, chyba.
Czemu?
Nie wiem.
Gdzie byłeś?
Nie wiem. Jestem, bo myślę. Oj, oj, oj.
B. B.
Być lub nie być. Pytanie to być. To chyba jakoś tak szło.
Co?
Co? Ale kto to powiedział?
Co szło?
Jak po maśle.
A.
Władysławowo, na stacji, w Elblągu, Braniewo.
Dominik.
Nóżka w lewo, nóżka w prawo i hopsasa.
Hej!
Ahaha.
Naprawdę nazywam się Janusz Pijany.
Oka, hej!
Dwie diamenty, kilo przeklęty.
Oj, oj, oj.
Fajny celownik masz.
No, świetny.
Jak chodzisz, to się rusza się.
No.
Czemu?
A.
No stary, no bo to jest ta strategia.
Aerodynamika.
No stary.
Akademia Taktyczna jest.
No stary. Ej, bo bomba została utracona. Wymagany odwrót. Z drabiny.
Place the package, Mr. Martin.
Koleżanka z czerwonego strzela. Uuu, Sigma.
U, Sigma, Jezu.
Ora.
Nie, jak Jezus gardłem po stópce.
Uuu, Sigma.
Uhuhu.
Tędy droga. Co? Którędy?
Jeszcze raz chodźcie.
Gdzie?
A.
Co, gdzie, jak?
Co? Jan Długosz, Jan Długosz.
Janek Długosz.
Jam Długi.
Jan Łasica.
Jam być Sigma.
Zobacz, zobacz. Jam Łasica.
Uuu, Łasic.
Długi lewy.
Długi śród.
No, panowie, to jest ta strategia.
Idziemy
Idziemy na banana. Na banana, panowie.
by jak bytów. By jak bytów.
Bytów? O kurde.
No, debiutów.
Gdynia? To miasto w Polsce? O kurde.
No.
Stacja moja bytów.
Oj, oj, oj.
Paczka została zakręcona. Uuu, Sigma.
Kurwa, GG.
Dobra gra.
Grasz z nami.
Yeah, ja.
Grasz dalej. To się nie kończy się.
Uuu, a faktycznie, bo to do 16 jest, zapomniałem. To jest ten overtime.
No.
Faktycznie, faktycznie. Zapomniało.
Grasz dalej.
Uuu, Sigma.
Jeszcze jeden mecz i zagrasz dalej.
Uuu, faktycznie, faktycznie. Uuu, bomba wybuchła.
Co?
Co? Nadal woda, nadal woda. <coughs> No.